Jest to w tej chwili najnowocześniejszy system wiertniczy. Tak w ogóle to pierwszy tutaj na naszym obszarze, pierwszy na polskim naszym szelfie, całkowicie w naszym rejonie Trójmiasta i okolic. Jest to wiertnica, która służy do badań głównie geotechnicznych. Została zaprojektowana i wykonana w Singapurze przez firmę Armada Rig Builders. W tej chwili pływa na świecie takich tylko 11 sztuk. Po pierwsze to wszystko, cały sprzęt został spakowany do 16 kontenerów, z czego aż 13 było 40-stopowych potężnych kontenerów. Wszystko to przypłynęło statkiem oceanicznym, ponad miesiąc podróżowało do nas i zostało przewiezione do stoczni Safe i złożyliśmy to wszystko razem. Wyszło ponad 350 ton, które postawiliśmy na pokładzie różnych urządzeń, wszelkiego rodzaju sprzętu. Pełen projekt został tutaj wykonany przez polską firmę. Najwięcej to było gniazd kontenerowych, ponieważ ten sprzęt jest specjalnie tak pomyślany, żeby można było go dalej używać, nawet kiedy statek już zostanie zezłomowany. Czyli jakby komplet sprzętu możemy przełożyć na inną nową jednostkę, którą po prostu możemy szybko dostosować i zaadoptować. Ta wieża to jest 23 metry od pokładu, jest naprawdę no, kawał wieży jest. Robiliśmy próbę wytrzymałości ponad 46 ton, powiesiliśmy na tak zwanym haku, bez problemu. Zawsze na końcu jest narzędzie wiercące, tak? Czy to jest koronka wiertnicza, czy to jest świder. Potem dokręcamy obciążniki, przewód wiertniczy i łączymy właśnie tutaj z głowicą napędową, to jest tak zwany top drive. Technologia budowy morskich farm wiatrowych jest coraz bardziej nowoczesna i każda nowa turbina może być większa, tak? Czyli może wymagać trochę głębszego wiercenia. Jesteśmy na to gotowi, możemy wiercić.